Witajcie. Wiele osób mogło się tego nie spodziewać, ale były zapytania gdzieś tam na live'ach, żeby może coś takiego nagrać, dlatego zarzuciłem tutaj kamerę na głowę i coś tam nagramy z kombajnu, który wygląda właśnie tak, że mówiłem, że jest to Deutz-Fahr M900. I co tutaj trzeba zrobić? Tam kiedyś w przyszłości, jak będziemy kosić, to będą z tego nagrania, ale tutaj chodzi o to, żeby ten łańcuch skrócić. Także już tutaj otworzę i wam pokażę, o co chodzi. I sobie odkręcimy napinacz i zdejmiemy ten łańcuch. No bo już on jest za długi. Wyciągnął się jakoś przez te lata. Ile ten kombajn chodzi. Dobra, tak się tutaj to podnosi w tym kombajnie i wygląda to właśnie tak. Tutaj to ta klapa cała podniesiona z tej strony. I patrzcie, tutaj jest od młocarni, a tutaj od odrzutnika słomy. No i tu jest ten napinacz. Widzicie, jakie to jest długie. Ten łańcuch jest wyciągnięty strasznie i trzeba to poluzować, zdjąć ten łańcuch, no i go skrócić. Dlatego mam już tutaj do tego klucz. O, no właśnie, i odkręćmy tutaj ten napinacz. To tak, nie w tą stronę. O, dobra. Nie było to też jakoś straszliwie mocno skręcone, bo on się w tamte żniwa poluzował i zaczął tutaj ten łańcuch strasznie uderzać o wszystko. No ale w porę się zorientowaliśmy, że to chodzi o to. I tak, i przede wszystkim ten łańcuch po skróceniu będzie trzeba dać na odwrót, bo on powinien być chyba tutaj na odwrót. A zobaczcie jak właśnie jest już zdjęty. O właśnie, pod spodem. Pod spodem, pod tym napinaczem to powinno być. Tak. Tylko że teraz dajmy go w górę. Tutaj załóżmy na młocarnię. To jest podwójny łańcuch i to powinno chodzić tak. Tutaj powinien ten napinacz powinien dociskać ten łańcuch, a nie żeby ten łańcuch chodził tam wysoko nad nim. I wtedy on będzie krótszy i nie będzie też taki głośny, bo on strasznie głośno chodził, a on się kręci bardzo, bardzo szybko. To bardzo szybko tutaj lata. Nawet tutaj jest smarowanie tego i pisze, że chyba od 4 do 8 kropli na minutę powinno kapać z tego. Tutaj rurką poprowadzone i właśnie tędy kapie na ten łańcuch.
No właśnie. I też w sumie nie wiem, co te oznaczenia tutaj oznaczają i te też nie wiem. A nie, tutaj jest właśnie to pokazane, że ten napinacz powinien być, ten łańcuch podprowadzony być pod tym napinaczem, a był na. No ale tak już był kupiony ten kombajn. No i co? Jak już poluzowaliśmy to, to na razie może tutaj być, więc sobie zdejmijmy. Zdejmiemy ten łańcuch w ogóle stąd i będzie można go skrócić. Nie wiem, czy to my będziemy skracać, czy nie, ale trzeba to zdjąć. Bez problemu to schodzi, bo jest takie długie. O, no właśnie. Także tak wygląda łańcuch od młocarni i od odrzutnika słomy. Trzeba go skrócić o kilka dobrych ogniw, a tu jest gdzieś spinka, o właśnie. Tu jest ta spinka, więc to będzie trzeba ją rozpiąć i to powinno tu, powinien ten łańcuch się rozpiąć, chociaż on jest podwójny, więc... No ale dobra, to zobaczymy. Więc to była taka pierwsza tutaj szybka akcja do nagrania. Jeszcze będzie wymieniany olej, więc też najwyżej wam pokażę. Tutaj się odkręca, w tym miejscu chyba. I z silnika jest tutaj właśnie taka rura poprowadzona tędy. No i tutaj nam z tego silnika zleci. A w sumie może nawet wejdę tam wysoko, to wam pokażę tutaj, jak wygląda w ogóle ten kombajn, bo no nie wszyscy mogli słyszeć o takim kombajnie. Tak, tutaj z powietrzem chłodzony. Tutaj tam jest właśnie ta rura od tego oleju i stamtąd to będzie wszystko ładnie leciało. Więc też wam to pokażę, ale to za chwilę, bo to raczej dzisiaj nie będziemy robić, tylko później, bo trzeba to rozgrzać też trochę, żeby był ten olej rozgrzany. Ale dobra, mieliśmy zdjąć ten łańcuch i został zdjęty. No i sprawa wygląda tak, że jest już to ogarnięte. Także dosłownie ile? Godzina zeszło od poprzedniego tutaj ujęcia i jest łańcuch założony, to już działa. Tyle. Taki kawałek został ogarnięty, czyli 4, ile tam, 4 te ogniwka wyjęte i jest już napinacz przykręcony. Teraz jest to tak, nadal jest taki jeszcze troszkę luźny, ale no już nie jest to, co było. Tutaj będzie kapało i smarowało właśnie z tego tutaj takiego słoika, z tej puszki. A to też, jak wiecie, o co tu chodzi, jak ktoś może ma taki kombajn i wie, o co chodzi z tą tabelką, na przykład tutaj, to może gdzieś tam się ze mną skontaktować i na Facebooku mi napisać, o co tu chodzi. Tutaj no to tam wiadomo, ale właśnie ta tabelka cała i też w sumie tu o co tu chodzi z tymi naklejkami.
A ta naklejka to jest chyba, że tu jest dostęp do klepiska właśnie taki trochę z tej strony. No i co? I powinno to już chodzić o wiele lepiej. Już sprawdzaliśmy i działa lepiej. Ewentualnie jeszcze tutaj będzie trzeba obserwować to łożysko na tym kole pasowym od całego napędu, tutaj od przekazania napędu od silnika. Silnik właśnie tam jest na górze i ten pas tutaj napędza to duże koło. Jest przekazywany na tamtą stronę kombajnu i z tamtej strony już jest wszystko napędzane. Dobra, także mówię, tyle zostało wyciągnięte i tutaj ta sprawa już byłaby ogarnięta. To teraz przesmarujemy sobie ten kombajn tutaj taką smarownicą. Miałem tutaj nożną, ale nie chcę zbytnio ona współpracować, to mówię, ta będzie lepsza. I co? Jest tutaj trochę tych kalamitek, ale nie ma ich jakoś dużo. Nie wiem, może o nie wszystkich wiem. Może o wszystkich nie wiem. Ale tak, od czego zaczynamy? Może zacznijmy od tyłu, od osi. I tutaj oś najpierw przesmarować. O, i te skręty tutaj. Patrzcie. Mam szmatę, to będziemy wyczyścić te kalamitki i cykamy. Tym trochę zejdzie dłużej. Takie smarowanie. O, poszło. Idzie. No, wyszło, to starczy. Dużo tu chyba nie trzeba. Z tego co widzę. Po drugiej stronie też. O, ładnie poszło. Też trochę już wyszło, więc starczy. Tutaj jest regulacja wiatru. Właśnie tą korbką. Ewentualnie tutaj będzie też można tam psiknąć na nią, żeby lepiej chodziła. I tak, tutaj w tej osi, o właśnie tutaj jest jeszcze. Nie wiem, czy tam widać, czy nie widać, no ale jest tu od spodu. O, idzie, idzie, ale ciężko. Dobra. Ale tu się ciężko wbijało. Ja cię.
Jakoś było słychać, jakby to się cofało z powrotem. <laughs> Taka dziwna, dziwna sprawa. Ale coś tam się wbiło. Tutaj są te wahacze takie od sit, więc tutaj też cykniemy. Dobra, nawet wychodzi to ok. Teraz tu. To takie podwójne. Ładnie końcówka trzyma. A nawet nieźle idzie tą smarownicą. Powiem wam, że myślałem, że będzie to gorzej szło. No. No dobra, dajmy tutaj czadu. Dobra. Na tą na dole teraz. Dobra, wychodzi tam, to widać, że starczy. O właśnie, gdzie dalej? Tutaj jest. W tym miejscu, ale z przodu. Tak, ale z przodu trzeba się złapać. Nie wiem, czy tam widać, czy nie widać na kamerze, ale jest właśnie. Tu. Cykamy. O, poszło. No i tutaj wbijemy więcej tych pompnięć. No, idzie. O, starczy, bo już widzę, że tam uciekło. I tak, po tej stronie jest jeszcze najważniejsza w sumie, jedna z najważniejszych kalemitek, to jest właśnie ta, która smaruje całe to koło tutaj. Cały ten napęd idzie. I tutaj to dajmy dużo tego, bo tutaj to jest potrzeba.
No i zobaczcie, tu jest tak to ogarnięte, że ten smar jest poprowadzony rurką tędy, o taką rurką i on leci tam. I od tyłu tam jest smarowany, tylko no nie ma jak tego pokazać, gdzie to tam wchodzi od tyłu. Nawet w sumie i sam tutaj nie widzę. No ale to idzie tam właśnie od tyłu ta rurka w środek tego. Dalej to trzeba to główne koło tutaj jezdne. I tak, tu są trzy kalamitki w tym kole. Jedna jest właśnie tutaj, widzę na górze, a drugie tam będzie trzeba od spodu zajść. Ale to dobrze, bo tutaj też jest taka akcja, że najlepiej to się smaruje, jak to koło jest ściśnięte. Kurde, wychodzi bokiem. O, dobra, starczy tyle, bo już widzę, że wychodzi. I patrzcie, tu jest więcej miejsca, gdy to koło jest ściśnięte. Gdy te dwa koła właśnie są ściśnięte, to wtedy jest więcej miejsca tutaj, żeby nasmarować. Niby jest jakieś wyżłobienie na tą kalamitkę akurat. No ale to tak czy siak, jak jest to koło ściśnięte, no to wtedy jest więcej miejsca. No i tam są jeszcze dwie, tylko że trzeba iść tam od spodu. No idzie. Dobra, może tyle wystarczy, bo widzę, że już wychodzi. I jeszcze tu od przodu jest trzecia na tym kole, na tym samym kole. I jest, mamy ją. Mamy, więc lecimy. Idzie, idzie. To jest takie najcięższe koło chyba do przesmarowania tutaj w tym kombajnie. Bo trzeba do tych trzech kalamitek, żeby z każdej strony było smarowanie dobre. Dobra, starczy. Ok. I jeszcze z tej strony to by było na tyle. Chodźcie jeszcze na tamtą stronę drugą. Tutaj by były, patrzcie, na tym kole pasowym jest, na tym, ale to jest niewykorzystywane, bo to jest od sieczkarni. Tutaj też by było do smarowania właśnie to całe sprzęgło. No ale tu nie ma sieczkarni, więc to nie pracuje. Od tych sit to właśnie po tamtej stronie też takie coś tutaj smarowaliśmy. Nie wiem, jak ten element się nazywa. No ale to jest właśnie to. Widzicie tamto. Dobra, to lecimy.
Idzie. O, poszedł. Więc niech będzie tyle. I tu jest jeszcze jedna chyba. Tutaj też są te wahacze, ale tu nie ma smarowania na nich. Dziwne, bo z tyłu są. Z tyłu jest smarowanie, właśnie są kalamitki, a tu z przodu nie ma. Taka dziwna sprawa z tym związana trochę. Też nie wiem, jak ktoś ma taki kombajn, jak widzi, że tutaj o jakiejś kalamitce nie wiem, a wie, że gdzieś jeszcze powinno być to smarowanie, no to też może mi powiedzieć, bo wiecie jak jest. Jeszcze tylko od roku ten kombajn tu jest. I tu jeszcze było na tej wialni, na tym napędzie tej wialni gdzieś, pamiętam. Dałem radę, no i leci. Idzie, idzie. Słychać jak idzie. To super. O dobra, wyszło już tutaj. Niech będzie. Niech będzie. Dobra, jest. Czyli tyle. Z tej strony to by było na tyle. Aż dziwne, że to koło nie ma tutaj żadnego smarowania. No, powinna tu też być jakaś kalamitka, bo to przecież pracuje cały czas i to na dużych obrotach. No ale nie ma, no. Więc nie wiem czemu tak, czy to ktoś może robił kiedyś. Nie ma tutaj smarowania, no nie ma, no. Też nawet dziurki od spodu nie ma na kalamitkę, żeby wkręcić, to by trzeba było to jakoś wiercić. Więc no trudno. I to tyle, jeżeli chodzi właśnie o kombajn. I teraz w headerze jeszcze są dwie. Więc chodźmy tu jeszcze do headera. Tak, w headerze jest tu kosa. Właśnie kosa, napęd kosy tu. Więc no dobra, będzie. Ten nadmiar stąd, co wyszło gdzieś bokiem, to dajmy na ten łańcuch tu. O, dobra. Założyłem. To lecimy. Idzie, idzie.
Dobra, no to starczy. No tutaj też sporo śmieci w tym kole. Ale dobra, dobrze, że jeszcze tą zauważyłem. To jeszcze ją cyknę. Idzie. Super. Bo by została nieprzesmarowana, gdybym tutaj nie zaczął czyścić ten kurz. Oj, ładnie sobie wyszło tutaj, dobra. To tyle. Chyba że tu jest coś takiego, że też jest trzy te kalamitki, ale chyba nie. To jest takie mniejsze koło, które też jest w ogóle chodzące, ściskające się, bo to jest od napędu nagarniacza, tylko że tu akurat to nie działa. Ta linka tam na górze się kręci, to nie działa. Właśnie regulacja prędkości motowideł. Nie, dobra, tam na dole już nie ma. Także tyle. Tu więcej kalamitek już nie znajdziemy raczej. Mam nadzieję, że tutaj było cokolwiek widać. Także na razie cięcie. Teraz sobie wymienimy olej w silniku. Nie wiem, myślę, że tam widać to cokolwiek. Tutaj właśnie jest ten spust oleju, więc odkręćmy to sobie. Dobra, poszło. Tak, poszło, więc dopiero leciutko poszło, ale niech się stanie wiaderko. Dobra, mamy wiaderko, więc co, trzeba to jakoś tu trzymać. Tak. No, powinno się udać. Jeszcze sobie tu będę trzymał, o, na kolanie najwyżej. Podeprę trochę. Raczej więcej nie będzie niż to wiaderko. No ale dobra, teraz możemy już bez obaw to pociągnąć i odkręcić. Dobra, pójdzie w palcach już, więc lecimy. No, poleciało. Udało się. No i nie wpadł korek, co najważniejsze. No, ładnie leci.
O, dobra, przestaje. Jeszcze nie. Na miarce była mniej więcej połowa. Zawsze jak było teraz ostatnio sprawdzane, więc nie wiem, jak ktoś wie, ile tam na przykład oryginalnie powinno tutaj być czy coś, to może napisać. No ile tam mieści się oleju tak na przykład katalogowo. O. Dobra, to niech sobie tutaj dalej skapuje. No dobra, jeszcze potrzymam, bo jeszcze leci ciurkiem. I filtr odkręcimy na górze. Tak, odkręcimy filtr. No tutaj by to leciało na koło, więc nie ma jak tego tutaj postawić, żeby to sobie ściekało. Najwyżej zakręcę śrubkę, czy no tą śrubę tutaj i później, nie wiem, za jakąś godzinę odkręcę jeszcze, żeby to zleciało, co tam się ustało. I tyle. No bo tutaj w tym wężu, tutaj zawsze też do tego węża też trochę wejdzie. Trzeba to zawsze trochę więcej nalać. Dobra, to na razie sobie tu zakręcę może. Niech się uzbiera więcej i wtedy podstawię jeszcze raz wiaderko i zleci to, co w tym wężu tutaj się zatrzyma. A to postawmy. O, no trochę na koło tutaj spadło, ale niedużo. No i tak to wygląda. Ile jest? 10 litrów. 10 litrów tutaj było. To co, wchodzimy na górę, odkręcić filtr teraz. Tu jest ten filtr. Filtr o nazwie Donaldson, model numer P559418. Dobra, tutaj jest filtr właśnie od paliwa, tam na dole od oleju, więc odkręcamy go teraz. I sprawdźmy, jak to pójdzie. Dobra, idzie. Jest elegancko. O, już tu się trochę wylewa. Dobra, to lecimy. Jest. Mam go. Trochę się przy tym pobrudziłem, ale dobra, niech będzie. Pozbyliśmy się starego filtra. Teraz tutaj przeczyścić to miejsce.
Sporo tego błota takiego, o dobra, spadło. No i tyle. Jest nowy filtr, identyczny jak tamten, więc zakręcam go. Zakręcony, za chwilę go dokręcę mocniej. Tylko wytrę sobie ręce, bo nalewany był olej do niego do środka i też trochę gdzieś tam po nim pociekło, więc jest taki tłusty. Dobra, elegancko. Jest filtr zakręcony, więc to tyle z tej strony. I za chwilę nalejemy olej tutaj w to miejsce. Tu się właśnie olej wlewa, więc za chwilę zostanie nalany. Olej został już wymieniony, nalany, jak widzieliście przed chwilą, nowy. Maszyna przepalona, więc już tam się rozeszło. Na miarce pokazuje poziom maksymalny, więc okej. I tak, mówię, tu już było przepalane, więc cóż, widzimy się na jakimś tam vlogu z cięcia, ze żniw. A na tym odcinku skróciliśmy właśnie ten oto tutaj łańcuch, jeszcze on zostanie nasmarowany. Wymieniliśmy właśnie olej tutaj dzisiaj. Dzisiaj jest dzień 18 lipca 2024, więc tego dnia został właśnie wymieniony olej. To tutaj tak dla pamięci na następne lata dla siebie mówię. I przesmarowaliśmy też go właśnie tutaj na odcinku, więc można już kosić. Także na dziś tyle. Widzimy się na jakimś tam vlogu, coś tam nagram.